Ej, wiecie co? Ja ten film wrzuciłem wczoraj i wy już wbiliście 971 łapek. O co wam chodzi? No ale dobra, chcecie? Spoko. Dzisiaj robimy tierlistę Pokemonów legendarnych i mitycznych, czyli według mnie dalej legendarnych. Niektórym to robi różnicę, ale mi osobiście w ogóle.
Chcielibyście generację czwartą? Bo ja bardzo bym chciał zobaczyć tutaj 1000 łapek. Myślę, że sami wiecie, jak możemy się dogadać.
Na sam początek galariański nie rozumiem, dlaczego jest zła kolejność, ale no trudno. Galariański Articuno rewelacyjny, absolutnie rewelacyjny, zasłużony tier A. Zwykły kantoński Articuno trochę mniej, mówiąc szczerze, to jest chyba najgorszy z tych ptaków, ale jednocześnie najładniejszy. Niech będzie B. Galariański Zapdos. Nie jestem fanem, zdecydowanie wolę kantońskiego, ale nadal zasługuje na tier A. Przy czym oczywiście Kanto Zapdos <laughs> zasłużony S. Niesamowicie potężny, dobry, wspaniały od zawsze. Galariański Moltres. Taki kantoński Moltres. Ostatnio bardzo go polubiłem i szczerze wrzucę go do tieru A. Mega Mewtwo X. Nie jestem fanem, ale uważam go za oczywiście lepszego od Mewtwo Y. Nie pamiętam, gdzie wcześniej go wrzucałem, ale wrzucę go tym razem do tieru A. Za to to ścierwo, którego nie znoszę, do tieru D. Zwykły Mewtwo, klasa sama w sobie. S. Mew, ogromne możliwości, które bardzo chętnie wykorzystuje wielu graczy. Niech będzie A. Raikou, przewspaniały, ale czegoś mu chyba brakuje. Tier A. Entei myślę, że to samo. Czegoś brakuje, może żeby się uczył Earthquake'a? Suicuna akurat lubię najmniej z tych trzech legend, więc niech będzie B. Lugia. Absolutnie jeden z moich faworytów. Wrzuciłbym do S, ale ja wiem, że to nie jest aż tak dobre, więc niech będzie A. Ho-Oh, rewelacyjny, ale nadal tylko A. Celebi, taki średniaczek, więc do średniego tieru niech leci. Mój ulubiony Regi, czyli Regirock, wędruje do tieru A. Regice również wędruje do A. Registeel, tier B. Ostatnio też go tam wrzuciłem i wiele osób miało takie, co, halo, przecież to pan Janusz. Owszem. I co z tego? To dalej jest średni Pokémon. Mega Latias niech będzie A. Latias oczywiście. <laughs> Spoko, spoko. A. Mega Latios A. Za to Latios właśnie wędruje do tieru S, bo prawie się pomyliłem. Niesamowite. Te dwa Pokemony są tak do siebie podobne.
Oczywiście mówię o zwykłych, a nie Omega. Primal Kyogre oczywiście wędruje do A za swoją potężną potężność, za to Kyogre do S. To samo jest z Primal Groudonem i Groudonem, czyli moim ulubionym legendarnym pokiem. Mega Rayquaza bardzo go nie znoszę, więc niech będzie C. Rayquaza, no ten koleżka jest trochę lepszy, niech będzie A. Jirachi uwielbiam, niech będzie S. Deoxys, ten mieszany. Deoxys grubasek, no to tier A. Deoxys atakują. Rypło mi się, to jest atakujący, to nie, to ja jednak zmieniam zdanie, ten wędruje do S. Deoxys szybki, chyba ostatnio go wrzuciłem też gdzieś wyżej, ale niech będzie tylko A. A ten Deoxys mieszany, to on jest słabszy, niech będzie B. Uxie. Bardzo fajny, bardzo użyteczny pok. Myślę, że zasługuje na A. Mesprit według mnie jest takim średniakiem, jeżeli chodzi o to trio, więc niech będzie B. Za to Azelf absolutnie cudowny, niemniej zasługuje na A. Coś tak widzę dużo tutaj w tym tierze A się znajduje. Trzeba troszeczkę poszaleć. Dialga. No A. <laughs> Palkia dużo mniej wolę. Szczerze mówiąc uważam, że są fajniejsze poki wodno-smocze. I nie, nie mówię tu o Dracovishu, mówię tu o Kingdrze, więc to wędruje do C. Heatran? No ten koleżka myślę, że B, chociaż wiem, że jest potężny, że OU na showdownach i tak dalej, ale nadal B. Regigigas? No to jest gówno po prostu, nie Pokémon. Giratina. Ten Pokémon ma dwie formy i szczerze dużo bardziej mi się podoba właśnie ta defensywna. I tę defensywną wrzucę do tieru A. Za to ofensywna no, wygląda bardzo biednie, niech będzie nawet C. Cresselia. Nigdy nie byłem specjalnym fanem, więc D. Phione. Czy to jest może Manaphy? Nie, taka paskuda to musi być Phione, gówno. Manaphy, inna sprawa, ale tylko tier B. Darkrai, przewspaniały, przegenialny wygląd. No ale nie szalejmy. Tier B, za to, że Dark Pulsa się uczy na 93 chyba, to jest w ogóle śmieszne. Shaymin. Takie trochę byle co. Bardzo ładny, ale trochę byle co. Za urodę będzie B. Shaymin forma Sky, nie wiem, nigdy nie używam, więc C chyba. Arceus, klasa sama w sobie, ale myślę, że tylko A. Żeby Victini mógł wejść do tieru S. Czy wy wiecie, jak cholernie potężny jest ten Pokémon? Absolutnie niesamowity. Cobalion. Średniaczek w sumie, no niech będzie B. Terrakion, mój ulubiony z tych trzech, zdecydowanie S. Virizion, trochę lepszy od Cobaliona, więc niech będzie A. Tornadus, tylko nie pamiętam, który jest Therian, a który nie. Sorry, po prostu nie jestem specem od piątej geny. Tego wrzucę do tieru B, bo ten według mnie jest o wiele fajniejszy i on będzie w tierze A. Reshiram?
No, taki nijaki. Zekrom? Fajniejszy. Dlaczego? Bo jest czarny, a czarne Pokemony są fajne. Tier A. Landorus. Trochę dużo tego gówna jest na showdownach, ale zasłużony, a to jest naprawdę dobry pok. A ten Landorus, nie wiem, nie jestem fanem, niech będzie C. Kyurem Black. Kyurem White. Kyurem. No może wyżej trochę, bo wygląda po prostu normalnie. Keldeo. Miałem dokładnie dzisiaj lat, kiedy dowiedziałem się, że są dwie formy. One chyba niczym się nie różnią, jeśli chodzi o statystyki. To nie wiem. Ale ten jest brzydszy, więc on będzie w C, a ten Keldeo będzie w B. Meloetta ostatnio używałem i powiem wam, niesamowicie dobry pok, ale sytuacyjny. Ta forma Pirouette zasługuje na tier B, za to ta, no niech będzie też B. Fajne, po prostu fajne. Genesect, nigdy nie byłem fanem. Są fajniejsze Pokemony Backsteel, choćby Forretress. Xerneas. Yveltal dużo fajniejszy, ale tylko B. Zydoge to jest absolutnie cudowna forma i za samo to, że jest Doge, wrzucam go do tieru A. Do tieru A również wrzucę tego skur... A to jest taki ślimok. Uwielbiam wspaniałą kolejność, więc Mega Diancie B, Diancie chyba też B, bo bądź co bądź jest to użyteczne. Hoopa Unbound, przepotężny, ale taki przekokszony według mnie jednocześnie. Tier B. Zwykły Hoopa, no to jest silne, nie powiem, że nie, ale gorsze od Hoopy Unbound. Volcanion ubóstwiam. Czy to jest Pokemon, którego chcę wrzucić do tieru S? A właściwie dlaczego by nie? Type Null. To mi się, nie wiem, nigdy nie podobało. Silvally, myślę, że to samo. Tapu Koko. No tego koleżkę nawet wrzucę dosyć wysoko, bo do A. Tapu Lele. No jest silna. Jest silna. Ale B. Tapu Bulu, myślę, że również B. Za to Tapu Fini wejdzie do A. Wspaniały pok. Cosmog, za umiejętności wrzuciłbym cię do D. Za to za wygląd wrzucę cię do D. Kosmoem to chyba to samo. Ej, mam nadzieję, że tych imion nie powaliłem. Solgaleo na samym początku bardzo mi się podobał, a potem wszedł do gry i uznałem, że B. W ogóle sorry, jeżeli troszkę słabo widać, może zjedziemy na dół, o wiele lepiej. Lunala.
C. To ja nawet nie wiem, to jest jakaś Necrozma Dawn Wings chyba? Jest gówno jakieś. I Necrozma jakaś tam... To jest prawie niewidzialne, czyli Ultra Necrozma X, albo po prostu Ultra Necrozma, albo Ultra Mega Necrozma, nie wiem. Tutaj już widać, że komuś zaczęło się coś nieźle rypać, więc D. Za to zwykła Necrozma uwielbiam. A. Magearna. Bądź co bądź, niesamowity pok. Chciałbym cię wrzucić do tieru S, ale może nie przesadzajmy? Ja żartuję, oczywiście, że S. Marshadow, B. Nie jestem mega fanem. Zeraora. No ten koleżka zasługuje na S. I tiermakera widać jeszcze gorzej. Meltan. Na początku zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie, więc niech będzie B. Potem poznaliśmy Melmetala, który jest okropnym Pokemonem, więc również tylko B. Za to Gigantamax Melmetal, no to dla samego faktu. Pamiętajcie, Dynamax i Gigantamax to najwyższa forma upośledzenia umysłowego. Dziękuję. Zacian ścierwo. Pfu. Zacian Crowned, jeszcze gorsze ścierwo. Pfu. Zamazenta, no nie najgorzej, niech będzie C. Zamazenta Crowned jest piękna, więc niech będzie B po prostu. Tu jakiś Eternatus po Eternamaxie? Gigantamax Eternatus? Czy Eternamax Eternatus? Nie wiem. Sam w sobie Eternatus też jest absolutnie obrzydliwy. Tier D. Jeśli się nie mylę, to ten koleżka nazywa się Kubfu i jest przesłodki. Za samo to myślę, że tier A. Dlaczego nie? Tak jak mówiłem, Gigantamaxy do wora, a wór sami wiecie gdzie. Urshifu, tylko nie wiem, który jest który. Ten jest chyba wodny i uwielbiam go. Tier A. Za to ten jest walcząco mroczny. Chyba że się pomyliłem, to po prostu uznajmy, że jest inaczej. I wolę go mniej, mimo że wiem, że jest silniejszy. Ale po prostu bardziej podoba mi się połączenie Fight Water, więc B. Calyrex. No, czy to jest jakiś żart? Regieleki? Wreszcie dostaliśmy Regi, który naprawdę robi robotę. Szanuję, podziwiam i lubię. W przeciwieństwie do Regidrago. Tego koleżkę wrzucę, no niech będzie B, no nie jest aż tak tragiczny. Zarude? Sam nie wiem, powinien być chyba wyżej niż B, więc niech będzie A, bo ma bardzo fajne, hiperofensywne połączenie typów. I na sam koniec, propos super kolejności, Thundurus. Absolutnie nie pamiętam, którego wolę bardziej, więc obu po prostu wrzucę do tieru A I załóżmy, że wszyscy będą zadowoleni. Gdybym miał wybrać najlepsze i najgorsze Pokemony w tym zestawieniu, no to w top 3 będą oczywiście Groudon, Terrakion i Zapdos. Za to w najgorszych Cosmoem, Eternatus i oczywiście Zacian. Każda forma. Tak by się przedstawiała ta tierlista. Pamiętajcie, że możecie przygotować własną. Zachęcam do zerknięcia do linku w opisie. I oczywiście warto też zerknąć na pozostałe linki, na przykład do Discorda, gdzie możecie na indeksie publikować własne tierlisty oraz na Instagrama, gdzie pojawia się content spoza YouTube'a. Przypominam, 1000 łapek to odcinek tiermakera z czwartej generacji. Dziękuję wspierającym za wspieranie. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Bye bye.